Przedmiotem, który będziemy oceniać dzisiaj, jest pasztet drobiowy z Podlaski. Na opakowaniu produktu znajduje się marka, jest to marka Drozet. Niżej znajduje się nazwa tego produktu. Jest tutaj także skład, waga oraz kod kreskowy. Nasze opakowanie składa się z aluminiowego pojemnika oraz wieczka. Nie powinniśmy mieć żadnych problemów z jego otworzeniem. Tak wygląda nasz wypakowany pasztet. Ciekawostka. Pasztet to świetny dodatek do kanapek. Podsumowując, pasztet to całkiem niezły przedmiot. Jego największą zaletą jest to, że nie jest drogi i możemy z nim przygotować takie oto pyszne kanapeczki. Natomiast jeśli chodzi o wady, to nie mogę ich jakoś specjalnie znaleźć. Może trochę śmierdzi, ale to raczej kwestia gustu. Dlatego myślę, że pasztet zasłużył na ocenę 8 na 10.